Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Wiele osób nie wie, że po przeprowadzce i uzyskaniu nowej propiski konieczne jest ponowne wydanie niektórych dokumentów dla samochodu. Ktoś po prostu ignoruje ten wymóg i jeździ ze starymi dokumentami. Jest to jednak obarczone grzywnami i kłopotami. Samochód może nawet zostać zatrzymany. Ma to na celu zapewnienie prawidłowego i terminowego otrzymywania wpływów z podatków i kar, a także zapewnienie, że policja drogowa odpowiedzialna za transport w nowej okolicy wie, że ma teraz inny samochód w swojej jurysdykcji. Firma ubezpieczeniowa, z którą zawarłeś umowę, może łatwo odmówić wypełnienia swoich zobowiązań, jeśli nie zarejestrowałeś zmiany miejsca zamieszkania. W razie wypadku ryzykujesz, że nie otrzymasz odszkodowania. Jeśli chcesz uniknąć zamieszania z dokumentami i kłopotów z agentami podatkowymi i ubezpieczeniowymi, ponownie wystaw dokumenty zaraz po otrzymaniu propiska. Które dokumenty należy wymienić lub wydać ponownie. Niektóre dokumenty są całkowicie zmieniane, otrzymujesz zupełnie nową kopię, a niektóre są ponownie wydawane. T J. Dodaje się do nich informacje o nowym miejscu zamieszkania. Spory dotyczące tego, czy konieczna jest zmiana, uzyskanie nowego S T S przy zmianie miejsca zameldowania, nie ustępują. Rzeczywiście, wskazany tam adres musi koniecznie pokrywać się z adresem podstemplowanym w paszporcie. Starą kopię dowodu rejestracyjnego należy zanieść na policję drogową i zamiast tego uzyskać inną. Kolejną rzeczą jest paszport pojazdu. Zmiana P T S przy zmianie adresu nie jest konieczna, ta okoliczność zostanie po prostu wskazana w wolnej kolumnie. Jeśli nie ma już miejsca, wydawany jest nowy dokument. Jak tylko zmienisz propiska, musisz zawracać sobie głowę ponowną rejestracją. W przeciwnym razie, jeśli chcesz sprzedać samochód, nie będziesz w stanie tego zrobić. Oddział Okręgowy Państwowej Inspekcji Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego jest również odpowiedzialny za zmianę danych w P T S. Zmiana lub ponowna rejestracja polisy ubezpieczeniowej nie jest konieczna, ale lepiej to zrobić, aby nie stracić płatności w razie wypadku. Agencje mogą skupić swoją uwagę na fakcie, że nie poinformowałeś ich o zmianie rejestracji miejsca zamieszkania, przyciągnąć wysokiej klasy prawników i uchylić się od swoich obowiązków. Udaj się do ich biura i zapytaj, czy wystarczy tylko odnotować tam, że się przeprowadziłeś, czy też będziesz musiał uzyskać nowy dokument. Przeczytaj również, jak dbać o soczewki reflektorów samochodowych. Procedura ponownej rejestracji dokumentów dla samochodu przy zmianie adresu. Po przeprowadzce i zarejestrowaniu nowej propiski należy przynieść następujące dokumenty do Wydziału Policji Drogowej: paszport osobisty, średnik S T S, P T S, zaświadczenie o ubezpieczeniu, aktualne, pełnomocnictwo, jeśli samochód nie należy do ciebie. Na miejscu zostaniesz poproszony o wypełnienie formularza zgłoszeniowego, w którym będziesz musiał podać informacje o samochodzie. Wybierz jedną z gotowych opcji. Następnie należy zapłacić za usługę. Wymiana S T S kosztuje pięćset R. W przypadku zmiany propiska, wymiana P T S kosztuje trzysta pięćdziesiąt R. Tylko znak w starym dokumencie, lub osiemset R. Wydanie nowego dokumentu. Zostaniesz poinformowany, jak szybko wszystko będzie gotowe. Zazwyczaj dokumenty są wydawane tego samego dnia, ale jeśli masz napięty harmonogram, być może będziesz musiał poczekać. Możesz zaoszczędzić trzydzieści procent na opłatach, jeśli zamówisz usługę na portalu państwowym. Znacznie wygodniej i szybciej jest działać za pośrednictwem Gosusgoservices. Wejdź na stronę, wybierz kategorię transport, rejestracja pojazdu, zmień dane. Otworzy się okno, w którym należy wypełnić wniosek, przedstawiony w formie dokumentu elektronicznego. S T S, P T S, paszport osobisty należy zeskanować lub sfotografować. Należy zwrócić uwagę na rozmiar i format zdjęć, które mają być akceptowane przez usługę. Nie zapomnij wydrukować wniosku i czeków płatniczych przed wizytą w wydziale, a także zabrać ze sobą wszystkie dokumenty, których skany zostały przesłane na stronę. W ten sposób możesz ominąć kolejki, zaoszczędzić pieniądze i wypełnić wniosek bez pośpiechu, ponieważ masz wszystkie dokumenty pod ręką i nikomu się nie spieszy. Przeczytaj również, jakie są zasady i niuanse transportu ładunków ponadgabarytowych w samochodzie. Wygoda zmiany certyfikatu ubezpieczenia zależy od firmy, z którą współpracujesz. Prawdopodobnie mają oni również usługę online, o czym można się przekonać, wpisując nazwę agencji i odpowiednie żądanie w przeglądarce. Jeśli nie, będziesz musiał udać się do ich biura, zabierając wszystkie dokumenty dotyczące samochodu, starą polisę i paszport. Kara za spóźnioną zmianę danych rejestracyjnych. Jeśli zostaniesz zatrzymany przez patrol drogowy i okaże się, że masz przeterminowane dokumenty, zostaniesz obciążony grzywną w wysokości tysiąc pięćset rubli. Ponadto wszystkie pokwitowania kar zostaną wysłane na twój poprzedni adres i możesz nie być w stanie spłacić ich na czas, co spowoduje nowe kary. W razie wypadku i innych kłopotów agenci ubezpieczeniowi mogą twierdzić, że przeniosłeś się do zbyt niebezpiecznej okolicy i nie ostrzegłeś ich, T J.
Oszukałeś, rozwiążą umowę i nie zapłacą. Nie ignoruj więc swojego ubezpieczenia. Upewnij się, że zmienisz wszystkie dokumenty w ciągu dziesięciu dni, aby uniknąć dodatkowych strat.